Dzień dobry. Szanowni Państwo, zapraszam na cykl wydarzeń specjalnych dookoła świata. Dzień dobry, witam i pozdrawiam noworocznie słuchaczy sieci polonijnych mediów w Ameryce Północnej i tych, którzy słuchają moich felietonów dookoła świata pod tytułem Fakty i wydarzenia poza Ameryką, korzystających z YouTube po wpisaniu hasła Obudź się Polsko, obudź się Polonio, tu wpis życzenia. To hasło otwiera pełną listę felietonów tego kanału w chronologicznej kolejności. Powtarzam, jak prawidłowo zapoznać się z naszym kanałem YouTube. Pozdrawiam rodaków Polaków w odległych kontynentach w Australii, Nowej Zelandii, Afryce, Europie, Ameryce Południowej, rodaków w Polsce i słuchaczy moich felietonów z bratnich narodów słowiańskich. Ze szczególnym uwzględnieniem pozdrawiam odwiedzających nasz kanał Obudź się Polsko, obudź się Polonio. Szanowni Państwo, 31 grudnia 2022 roku w Watykanie w wieku 95 lat zmarł były papież Benedykt XVI. Był najdłużej żyjącym papieżem, prześcigając wiekiem papieża Leona XIII we wrześniu 2020 roku. Był też pierwszym papieżem, który złożył rezygnację od ponad 600 lat. Już sama data zgonu jest bardzo wymowna. Koniec roku kalendarzowego, niezwykłego życia i jeszcze bardziej niezwykłego kapłaństwa. Śmierć Benedykta XVI w sobotę 31 grudnia wywołała hołdy z całego świata. Refleksję, która zasługuje na uwagę, są informacje agencyjne, że Benedykt zrezygnował z urzędu ze względu na stan zdrowia, a był najdłużej żyjącym papieżem. I po rezygnacji żył prawie 10 lat dłużej. Podobno myślenie nie boli. Media to najskuteczniejsze narzędzie sprawowania władzy. W tym ujęciu jest zawarte moje dzisiejsze spotkanie antenowe. A więc co w tym wszystkim się kryje? Na całym świecie agencje informacyjne przekazały, że zmarł Benedykt XVI, dodając, że wcześniej złożył rezygnację. O tak zwyczajnie i po prostu zrezygnował. O naprawdę tylko tyle, że tak zwyczajnie i po prostu o tak tylko bez powodu zrezygnował. Zapraszam do rozważań. Joseph Aloysius Ratzinger, Benedykt XVI, papież od 19 kwietnia 2005 roku do 28 lutego 2013 roku. Od 28 lutego 2013 roku do śmierci był emerytowanym papieżem. Proszę Państwa, najczęściej i niesprawiedliwie powtarzały się rozważania w różnych językach agencji informacyjnych, obrazując prawie jednym ujęciem, że pontyfikat Benedykta XVI przyćmiły afery molestowania nieletnich w Kościele katolickim. Jest w tym duża nieścisłość. I ja sam wielokrotnie powtarzałem, że wyrwane zdania z szerszego kontekstu to półprawda albo cała nieprawda. Uważam, że Benedykt mógł cieszyć się, że jego samego o nic nie oskarżono. Mniej szczęścia miał już nieżyjący kardynał George Pell, skarbnik Watykanu. Miał on na swoim koncie wyrok za napaść seksualną. Niesłusznie go skazano, przesiedział 13 miesięcy, został oczyszczony z zarzutów, a wyrok więzienia uchylono jako krzywdzący. Można skazać? Można. W tym skrócie słownym może być inna i niepublikowana głębia. Natomiast afery seksualne w Kościele katolickim nie były nowością i nie powstały w czasach pontyfikatu Benedykta XVI.
Dużo w tym temacie mówiono w czasie pontyfikatu Jana Pawła II Karola Wojtyły. I to też nie od samego początku tego pontyfikatu. Afery w Kościele katolickim datują się dużo, dużo wcześniej. Tutaj nasuwa się refleksja, czy Karol Wojtyła był potrzebny, nazwijmy umownie, do wykonania swojej myśli, misji do końca. Pamiętamy słynne słowa 16 października 1978 roku Habemus Papas Cardinale Wojtyła, a został wybrany na papieża przez drugie zgromadzenie kardynałów po śmierci Jana Pawła I, który zmarł po 30 dniach pontyfikatu. Jego papiestwo należy do najkrótszych w historii papiestwa. Zmarł w wieku 66 lat. To też kryje zagadkę, ale nie o tym dzisiaj. Być może Ratzinger, rezygnując, też miał na uwadze siebie i 30 dni Jana Pawła I. Fora internetowe były pełne opinii, które wielu nie rozumie i nie rozumiało. A oto jeden z przykładów wywrotowej opinii. I było ich naprawdę dużo w wielu językach. Najczęściej powtarzające się opinie na polskojęzycznym forum i oto jedna z nich. To jest zdrada. Pasterz opuszcza swoje owce. Stracił wiarę w pomoc Ducha Świętego. Bardzo przykre, bardzo smutne, tragiczne. Módlmy się i dalej. Z drugiej strony myślę, tak piszę, że jest to ostrzeżenie dla nas, a jeszcze bardziej dla biskupów i księży o powrót do całkowitej wiary i oddania się jej całych siebie ze wszystkim. Mam nadzieję, że jest to chwilowy triumf szatana i diabelska radość. Jest to dla mnie jedno, że niemieckiemu papieżowi zabrakło odwagi i fantazji poprzednika, którego oceniam również krytycznie. Mowa o Janie Pawle II. Koniec cytowanego fragmentu. Fragment z forum mówi bardzo dużo. Jak można urabiać głupich i słabych takimi opiniami? Proszę się nad tym zastanowić. Ile fałszu jest w tej opinii. Natomiast nawiązując do Jana Pawła II, nigdy nie ujawniono prawdy o jego spotkaniu z osobą, która dokonała zamachu na jego życie. Przypomnę, że 13 maja 1981 roku podczas audiencji generalnej na placu Świętego Piotra w Rzymie o godzinie 17:19 Jan Paweł II został postrzelony przez tureckiego zamachowca Mehmeta Alego Akcę.
To tylko wzmianka. Kolejny sukces narzędzia władzy, czyli mediów. O specjalnej misji Jana Pawła II w czasie jego pontyfikatu powiem w dalszej części naszego spotkania. Nie wiemy też, czy w 1981 roku przewidziano, że misja Jana Pawła II miała się zakończyć. Papież Jan Paweł II i papież Benedykt XVI byli świadkami okrucieństwa II wojny światowej. Papież Polak i papież Niemiec. W wielu źródłach książkowych jest dużo o konserwatywnej wspólnocie myślowej tych papieży. To papież Wojtyła wskazał kardynała Ratzingera na swojego następcę, a Ratzinger nazywany był strażnikiem płomienia Jana Pawła II. Informacja oficjalnie niepublikowana. Benedykt XVI w czasie rezygnacji, nazwijmy z urzędu, kontynuował miłą tradycję Jana Pawła II, pozdrawiając po polsku pielgrzymów na ogólnej audiencji z okna watykańskiego. Bergoglio tych pozdrowień zaniechał. Szanowni Państwo, Benedykt był uważany za dominującą intelektualną postać w katolicyzmie. Gdy zbliżał się do bardziej konserwatywnych stanowisk w ciągu 40 lat jeszcze przed objęciem papiestwa. W 1981 roku został prefektem Kongregacji Nauki Wiary. Był przeciwnikiem sekularyzacji Kościoła, promowania kobiet jako księży, normalizacji seksualizmu i zachęcania do liberalnej, latynoamerykańskiej odmiany katolicyzmu znanej jako ideologia wyzwolenia. W wielu liberalnych kręgach Benedykta XVI określano Bożym Rottweilerem. Konserwatyzm Benedykta rozszerzył się na publiczne oblicze Kościoła. Oprócz ojczystego niemieckiego biegle władał językiem włoskim, francuskim, angielskim i łaciną. Tę ostatnią starał się ożywić w ceremoniach kościelnych. W 2007 roku wydał oficjalny dokument zezwalający na odprawienie mszy trydenckiej, zwanej też tradycyjną mszą łacińską, w krajach Europy i Afryki Północnej, których historia ukształtowała łacina. Tradycyjna msza była jedną z głównych ofiar Soboru Watykańskiego II na początku lat 60., kiedy papież Jan XXIII zliberalizował praktyki Kościoła, liturgię i stosunki z innymi wyznaniami.
Szanowni Państwo, zapraszam do myślenia, do rozważań, czy okoliczności, o których za chwilę powiem, wpłynęły na rezygnację Benedykta XVI ze swego urzędu 13 lutego 2013 roku, kiedy papież Benedykt XVI w sposób nieoczekiwany i niezrozumiały dla wielu zrezygnował z urzędu. Wzmianki o tym pojawiały się wcześniej, ale wielu takie informacje traktowało jako plotkę czy zwykłą kaczkę dziennikarską. Media głównego nurtu, czyli narzędzie światowej władzy, nie nagłaśniały, że Bank Watykanu od pewnego czasu był wykluczony z organizacji finansowej SWIFT. A to w prostym ujęciu oznaczało, że jakiekolwiek operacje finansowe zostały uniemożliwione, zablokowano. Pisała o tym prasa włoska. Proszę Państwa, być może nigdy, być może nie poznamy prawdy i prawdziwego powodu rezygnacji papieża Benedykta XVI. Natomiast spróbujmy poskładać pewne wydarzenia i fakty, które poprzedziły rezygnację, abdykację Benedykta XVI. Watykan jest instytucją finansową podobną do innych powszechnie znanych organizacji finansowych. Zapewne są tacy, którzy nie wiedzą, co to takiego SWIFT. Skrót po angielsku oznacza Society for Worldwide Interbank Financial Telecommunication. Jest to organizacja, bardziej system wymiany informacji bankowych. W języku banków określane jest to jako clearing i skupia około czy ponad 10 tysięcy banków z 215 krajów świata. W oficjalnym ujęciu SWIFT jest stowarzyszeniem niepodlegającym jakiejkolwiek władzy zwierzchnej. To zdanie wymaga zastanowienia, ponieważ widzimy na innych przykładach, że tak do końca nie jest z tą niezależnością od innej, nazwijmy, władzy zwierzchnej. Dla przykładu Centralny Bank Iranu został wyrzucony ze stowarzyszenia SWIFT w ramach odwetu za domniemany program nuklearny. Co to oznacza? A to, że Iran nie mógł, czy nie może dalej sprzedawać swojej ropy za dolary. Irańskie karty kredytowe nie miały żadnej wartości poza granicami państwa Iran. Dla odmiany innym przykładem jest francuski bank BNP Paribas.
W roku 2014 został skazany przez sądownictwo amerykańskie na karę 8,8 miliardów dolarów za pomoc udzieloną Teheranowi w ominięciu blokady SWIFT-u. Pozostawiam wam, szanowni słuchacze, w podmiocie domyślnym, kto zainkasował 8,8 miliardów dolarów. Przykładów jest dużo więcej. W tym ujęciu nie rozstrzygam, czy działalność SWIFT jest dobra, czy nie. Pozostawiam każdemu do indywidualnej oceny to finansowe stowarzyszenie. Proszę zauważyć, że w rzeczywistym ujęciu, i podaję pod rozwagę, że Bank Watykański został zaszeregowany w tej samej kategorii co na przykład Iran. Ta sama forma nacisku. Proste. Dla wajchowych nie ma świętych. Proszę Państwa, musicie sobie to uświadomić, że w żadnym obszarze naszego życia demokracja nie spada nikomu z nieba. W filmie Krzysztofa Zanussiego Kontrakt Janusz Gajos, wcielił się w postać partyjnego bozo. A ten twierdził, że demokracja demokracją, ale ktoś przecież musi tym kierować, znaczy się demokracją. W uzupełnieniu dodam, że nie należy na przykład partyjnego bozo utożsamiać tylko i wyłącznie z czasami PRL-u, partyjnych PRL-ów. Mimo to wtedy znaliśmy tych partyjnych bozo, wiedzieliśmy, kim oni są. W czasach bardziej współczesnych w Szwajcarii odbywają się największe i najbardziej oficjalne zjazdy światowej egzekutywy trzymającej światową władzę i sterującą w wielu krajach atrapami limitowanych demokracji. Ciekawostką jest, że jeszcze nie dano nam poznać członków biura politycznego oraz samego pierwszego sekretarza, gdyż mogłoby to być wydarzenie nieco traumatyczne i wprost jak z filmów science fiction albo z teorii spiskowej, a ta z kolei ma wszystkie inne teorie, powiedzmy, spiskowe pod sobą. Z małym rozwinięciem powiedziałem o tym, aby nie wdrukowywano wam teorii wymyślonych na potrzeby globalnego wodza. To tylko wzmianka, ale czy nie związana z tematem naszego spotkania, pozostawiam każdemu do indywidualnej oceny.
Wielu wierzących w demokrację zapewne jest zaskoczonych taką kolejnością dziobania w naszym wszechświecie. Każdy musi sobie wszystko, co do tej pory jest im objawione, jakoś poukładać, aby nie dać się nabrać na cukiereczki pełne goryczy, ale w ładnym opakowaniu. Czyli co? Kościół został potraktowany tak, jak Ameryka oceniła Iran, państwo terrorysta. Dobrze przygotowane wcześniejsze niszczenie, zniszczenie ekonomiczne i poprzedzone też wcześniejszą ostrą kampanią przeciwko Bankowi Watykańskiemu. Nie chcę otwierać nowego tematu do rozważań, ale dochodzenie ze strony sądownictwa włoskiego potwierdziło to, o czym mówię. Okazuje się, że afery Banku Watykańskiego ujrzały światło dzienne w czasie pontyfikatu Benedykta. Media kreujące świadomość tak wielu informowały, że na 8 lat i 11 miesięcy więzienia skazał Trybunał w Watykanie byłego prezesa Watykańskiego Banku Angelo Caolię. Informacja pochodzi z 2021 roku. Uznano prezesa za winnego prania pieniędzy i przywłaszczenia, nazwijmy, środków. Prezesem banku był włoski ekonomista od 1989 roku do 2009 roku. Nie poinformowano publicznie, czyje pieniądze rzekomo prał prezes banku. Tematu rozwijał nie będę, jedynie dodam, że skazany urzędował również w czasach pontyfikatu Jana Pawła II. Proszę Państwa, podsumowanie. 5 stycznia 2023 roku Benedykt XVI spoczął w grotach watykańskich. Jego pogrzeb spowodował zamieszanie protokolarne, bo w chwili śmierci nie był papieżem, tylko papieżem emerytem, a zatem nie był szefem państwa watykańskiego. Dlatego pogrzeb miał charakter prywatny. W celebrze przewodniczył urzędujący papież Franciszek, który podmienił Benedykta. Papiestwo Benedykta XVI okazało się wielkim zamieszaniem. Dla kogo był niewygodny? Pozostawiam was, szanowni słuchacze, z pytaniem, czy Benedykt XVI ustąpił tylko ze względu na dobro finansowe Watykanu, czy było coś więcej? Stanu jego zdrowia nie biorę pod uwagę.
Prawdą jest, że papież Franciszek również przygotował pismo abdykacyjne na wypadek, gdyby jego stan zdrowia albo jakieś inne zagadkowe przyczyny zniechęciły go do dalszego sprawowania funkcji namiestnika Chrystusowego na ziemi. Nie wiemy, czy te ustalenia są nowością, czy mają inną, mało znaną przeszłość. Niejednego myślącego przerażenie ogarnia, widząc, jak przy pomocy SWIFT, globalnego banku, globalna światowa finansjera niszczy tych, którzy nie są jej posłuszni albo niewygodni. Prawdą jest, że niewiedza o czymś nie powoduje, że to coś znika w magiczny sposób. Proszę zwrócić uwagę, że mówienie wprost o niewygodnych faktach oraz przedstawianie logicznych dowodów na ich istnienie wzbudza w adwersarzu strach i przerażenie, a w ostateczności gniew i szyderczy śmiech, ponieważ prezentowana wiedza jest jak zniszczenie misternie budowanego zamku z piasku w piaskownicy, o którą przez całe lata tak bardzo dbano. Proszę Państwa, media to skuteczne narzędzie sprawowania władzy. Medialni władcy bardzo często uważają odbiorców za idiotów. Niestety idioci są wśród nas, ale znaczna część odbiorców zadowala się tytułem i zdjęciem i o tym medialni bozowie wiedzą. Niektóre media najczęściej mówią prawdę wtedy, kiedy się pomylą. Jest jeszcze jedna ważna informacja. Jeśli nie otrzymujecie powiadomień o nowych opracowaniach z tego kanału, to oznacza, że administrator YouTube usunął waszą wcześniejszą subskrypcję. Polecam wszystkim odnowienie subskrypcji naszego kanału. Tymczasem dziękuję za dzisiejsze spotkanie i zapraszam do ponownego zapoznania się z opracowaniem na YouTube. Dziękuję.